Witajcie kochani w nowym projekcie Denko Gospodarczym. Torba się co prawda nie wysypuje, ale chciałabym się tego pozbyć, bo sterczy mi to w łazience i mnie denerwuje. E, dlatego pomyślałam, że dzisiaj po prostu dla Was nagram. Ostatnio się dość często, wydaje mi, pojawiają tego typu filmiki e, na moim kanale. No ale to chyba dobrze, prawda? Mm, słuchajcie, ja sobie to wszystko tutaj wystawię i zaraz do Was wrócę. O, powiem Wam, że całkiem ładnie sobie zastawiłam tutaj całą toaletkę. Jednak troszeczkę tego jest, więc przechodzimy od razu do rzeczy. No i zaczniemy od tej strony. Tutaj mam płyn do prania marki Domol, czyli marki własnej Rossmannowskiej. To był e, płyn do kolorowego prania e, Violet Dream. Nie pamiętam w ogóle, jak pachniał. No pachniał ok, żadnego szału nie było. Natomiast robił co miał robić, prał e, i nie był wcale, słuchajcie, jakiś drogi, pojemność e, jeden przecinek jeden litra. Ale aktualnie nie kupuję żadnych proszków, ponieważ mam taki potężny z Persila i podejrzewam, że e, on mi pewnie wystarczy na większą część tego roku. Pozostając przy praniu, słuchajcie, produkt, który używałam przez mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo lat, a aktualnie z racji tego, że mój proszek z Persila ma tego typu produkt w sobie zawarty, postanowiłam, e, póki ten proszek mam, odejść od tego. E, I jest to e, Anti-Calc gel, czyli żel, który ma przeciwdziałać zbieraniu się osadu kamiennego w pralce, bo jak wiemy, to niszczy pralkę. Tutaj miałam akurat nie z Denkmit, ale ja też często kupowałam rossmannowskie. Pojemność litra, taki, taki produkt wystarczy naprawdę na bardzo, bardzo, bardzo długo, bo ja używałam zawsze tylko jedną nakrętkę i jeżeli kiedyś zużyję ten wielki proszek i kupię jakiś inny, to na pewno do tego wrócę. Kolejna rzecz, Cocolino, słuchajcie, żółty Cocolino Almond and Cashmere Balm e, o pojemności tysiąc czterysta pięćdziesiąt mililitrów, więc prawie półtorej litra. E, ja uwielbiam Cocolino i zawsze jak mam możliwość zakupienia, czy to w Polsce, czy w Czechach, choćbym miała dziesięć płynów do płukania, to i tak zakupię Cocolino.
I ten zapach jest po prostu prze, prze, przegenialny, przepiękny. To jest wersja Sensitive. Niby miała wystarczyć na pięćdziesiąt osiem prań, ale ja Wam powiem, że zdecydowanie na więcej mi wystarczyło, bo ja ten płyn miałam spokojnie z pół roku w użytku. Także coś fantastycznego i kupię na pewno kolejny. Aktualnie mam z Lenora. Też mi wystarczy. <clears throat> Wydaje mi się, że odnośnie prania to by było na tyle. Ja tutaj nie kategoryzuję tego, ale akurat nie tak się złożyło. No, tutaj mamy Rorax Bio Power Gel i to jest produkt a la Kret, tyle że w płynnej postaci. On tutaj ma dodatkowo y, jakąś bioformułę, która ma rozpuszczać włosy i dlatego ten produkt kupiłam. Są różne wersje, jest jeszcze czerwona wersja, są też wersje na jednorazowe użycie, są też wersje typu właśnie kret w proszku. <clears throat> Ja aktualnie mam jakiś inny produkt też w proszku a la kret. Tego typu rzeczy używam przede wszystkim do wanny, dlatego że no, co drugi dzień myję włosy. Mi się włosy ze względu na tarczycę sypią strasznie. E, bardzo dużo gubię włosów i moje włosy są wszędzie i choćbym mieszkanie wyszorowała, to one i tak zawsze będą, bo wystarczy, że ruszę głową i włosy mi się sypią. Bardzo fajnie się sprawdził, nie mogę mu nic zarzucić i ja powiem Wam, że do Roraxa wracam e, naprawdę często, jeżeli o to chodzi. Słuchajcie, wiecie, że nie mam zmywarki i zmywam wszystko rękoma, więc jeżeli o to chodzi, też zużywam bardzo, bardzo dużo e, płynów do mycia naczyń. I tutaj mam dwa moje ulubieńce, właściwie chodzi o markę. Marka jest moja ulubiona i jest to Fairy. I są to ultrakoncentraty. Każdy z nich ma po czterysta pięćdziesiąt mililitrów. Teraz natomiast mam chyba litrowe opakowanie, takie wielkie, które już nie jest koncentratem. I tutaj mam dwie wersje zapachowe. Ta jest standardowa, oryginalna. Tutaj był e, o zapachu granatu. Przepięknie domywają mi wszystko z tłuszczu, czy jest coś zeschnięte. E, no po prostu wszystko, wszystko, wszystko i są moimi ulubieńcami. I zdradzę Wam tylko tak e, w tajemnicy, że właśnie jeden taki potężny, który nie jest koncentratem, mam właśnie w użytku, a na zapasie mam dwa kolejne koncentraty, które uwielbiam. Następny, który tutaj mam, który też jest ogółem podobno bardzo chwalony, e, jest to e, Pril mm, Anti-Fat Power.
O zapachu granatu i kwiatu pomarańczy. I to był taki różowy płyn, on miał takie perełki, jak się patrzyło tak. Też domywał, ale nie tak dobrze jak e, mój Fairy, więc Fairy jest moim ulubieńcem. A tutaj jest taki, słuchajcie, można powiedzieć, że to jest bardzo stara marka, bo ją jeszcze w czasach D D R-u e, już była. Jest to Fit. I to jest, słuchajcie, Fit Original, on jest e, zielony, mm, niedrogi, pojemność pięćset mililitrów. Też się sprawdzał całkiem ok. Natomiast Fairy jest moim ulubionym, ale ja też często, gęsto używam innych, bo szukam, może jeszcze coś lepszego znajdę niż Fairy, ale wszystkie w sumie mogę Wam polecić, bo koniec końców każdy z nich domywał mi naczynia, a o to przecież chodzi, tak? Z Airwick mam tutaj, słuchajcie, coś, co zużyłam i nie wiem, co to był tutaj za zapach. Aha, tutaj miałam e, lawendę i kwiat migdału. I to jest, słuchajcie, ja mam taki dyfuzor, który powinien mi e, ten zapach co ileś tam e, minut, czy jakoś tak, kurczę, nie odkręcę teraz, co ileś tam chyba minut, czy jakoś tak, słuchajcie, em, psikać. Natomiast aktualnie mam ten zapach w środku i to jest zapach cytryny i tymianku, który jest bardziej takim odświeżającym zapachem. Niestety nie czuję z tego nic. Muszę tam zajrzeć, co tam jest nie halo. I tego też nie czułam. To znaczy na początku, na samiusieńkim początku stał na starym mieszkaniu u mnie niedaleko łóżka i wtedy rzeczywiście czułam. Natomiast no tego nowego nie wiem, co jest grane. Muszę tam zajrzeć i sprawdzić. Ale ogółem jak zużyję tego, który teraz mam, to raczej już nie będę tego kupować, mm, tych zapachów, bo są one dość drogie, a nie dają jakiegoś wielkiego efektu. Ale jeżeli jesteśmy w temacie zapachów, słuchajcie, zużyłam Glade. Jeżeli wiecie, to ja bardzo dużo tego zużywałam, a tutaj mam tylko jedno opakowanie, nie wiem dlaczego. I to była jakaś limitowana edycja Frosted Candy Cane. Bardzo ładne, zachęcające opakowanie. I to jest e, mięta i krem waniliowy. To jest tak ciekawy zapach, słuchajcie. W momencie, kiedy e, dyfuzor pryska ten zapach, czuć tylko i wyłącznie miętę, bardzo ostrą, bardzo taką agresywną, ale po chwili ta mięta uchodzi jakby w tył i czuć wanilię.
Bardzo intensywny zapach i nie wykluczam, że jak będę potrzebować i będzie dostępny, to jeszcze do niego wrócę, bo był naprawdę bardzo przyjemny. Na początku pomyślałam, jak pierwszy raz mi to prysnęło w toalecie, ja mówię, matko boska, jak to capi. A później, chwilę później mówię, uuu, bardzo ładny zapach. Tutaj mam Home Dry Air Freshener Patchouli i myślałam, że jest to produkt z Glade, bo Glade ma też takie opakowania. Natomiast e, kupowałam to w Action i nie zwróciłam uwagi, że jest to ich e, marka. W każdym bądź razie to był zapach patchouli, który zapach patchouli jest bardzo zapachem takim gorzkawym i niesamowicie intensywnym. Mi bardzo się podobał, bardzo długo się utrzymywał. Tutaj było dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jedyne, co mi przeszkadzało, ale nie wiem, czy to tak ma być, czy to ten dyfuzor był zepsuty, że w momencie, kiedy pryskałam, nie wiem, czy jeszcze może się uda, nie, to tu mi w dół wszystko leciało, ale zapach niesamowicie intensywny, drogie to na pewno nie było. Mm, także jeżeli będę w Action, to na pewno kupię po raz kolejny. Dalej z Febreze, czyli aktualnie Glade, miałam tutaj zapach, taki świeży zapach poranku. Tutaj była pojemność dość spora, trzysta mililitrów. Bardzo taki świeży, jakby wiecie, wyprane, świeżo wyprane pranie rozwiesiliście, to właśnie tak to pachniało. Ja ten odświeżacz miałam bardzo długo, bardzo długo, dlatego w końcu go zużyłam. I kolejny odświeżacz, mógłby ktoś pomyśleć, że u mnie w domu śmierdzi, bo ja tak dużo odświeżaczy używam, ale wierzcie mi, że tak nie jest. Ja te odświeżacze używam w łazience i tylko i wyłącznie w łazience, dlatego że wiecie, że ja jestem palaczem i kiedy nie jestem na zewnątrz, nie chce mi się biegać na dół, bo jakby nie patrząc tych schodów do pokonania trochę mam, e, zwłaszcza wieczorem czy w nocy, e, więc e, otwieram okno w łazience i palę w łazience. I palę przy otwartym oknie, fakt faktem, ale mimo tego, jak okno znowu zamknę, znaczy otworzę na kip, to jednak mimo wszystko czuć ten zapach papierosów, więc żeby to zniwelować, używam tego typu produkty. I tutaj mam chyba ostatni z Denkmit. I to jest nowość, jest to Paradise Feeling. I to był, e, była pojemność także trzysta mililitrów. I to był z kolei, wiecie co, taki odświeżacz mm, słodkawy, bardzo taki owocowy.
I bardzo przyjemny, aczkolwiek nie utrzymuje się nie wiadomo jak długo. E, teraz też mam z Denkmit, ale jakiś taki um, bardziej e, świeży, także używam co mam. Do auta mam jeszcze <laughs> odświeżacz, bo ja i w aucie palę. Nigdy nie palę, jak mam zamknięte okno. Zawsze ja w ogóle jeżdżę zawsze z otwartym oknem. Taki głupi nawyk. E, czy pada, czy sypie śnieg, czy świeci słońce, zawsze okno mam otwarte. E, czy nie na pełne okno, ale zawsze tyle mam mniej więcej otwarte. No i tutaj miałam odświeżacz także z Denkmit um, o zapachu Black Vanilla, czyli po prostu waniliowy. I w tym opakowaniu były dwie takie, dwa takie odświeżacze, no i halterung do, do auta. I na samiusieńkim początku, jak otworzyłam to, to zapach był niesamowicie intensywny. Mi to nie przeszkadza, bo ja lubię zapach wanilii, ale bardzo szybko jakby wywietrzał i e, przestał pachnieć. Nie wiem, o co chodzi, więc też już raczej nie wrócę. Przejdźmy może chwilowo do Milusia, bo mam Wam tutaj coś do pokazania. A mianowicie wiecie, że ja Milunia barfuję. Barf oznacza karmienie mięsem z minerałami i tak dalej, i tak dalej. Ja kupuję e, zawsze barf gotowy. Jestem za leniwa, żeby to wszystko mieszać, ważyć i tak dalej. Kupuję gotowy. Milan najlepiej znosi barfowanie. I e, pomimo, że w tych gotowych barfach są też już e, warzywa i tak dalej, zawsze jeszcze dosypuję Milanowi trochę e, suchych warzyw. I tutaj zawsze kupuję z Premier Raw Kitchen Component i to jest miks podstawowych warzyw, czyli tutaj na przykład jest ogórek, marchewka, pietruszka i buraki, między innymi. E, opakowanie jest półkilogramowe, kosztuje chyba osiem euro, coś, coś w ten deseń, ale wystarczy naprawdę na, na długo. Generalnie powinno się dodawać sto gram, no ale gdzie ja psu sto gram walnę, to w cztery dni zużyłabym takie opakowanie i on by tego nie zjadł. Ja zawsze na wieczór wyciągam z zamrażarki barf, wykładam mu do miski, posypuję tym i potem wiecie, przez noc barf się rozmraża, a te suche warzywa dzięki temu robią się miękkie i on to bardzo lubi. Także mogę Wam polecić, jeżeli barfujecie swoje zwierzaki, bo wiadomo, barfować można i koty, i psy, także nie ma problemu. Co my mamy tutaj dalej? Dalej mamy, słuchajcie, dwa papiery toaletowe zwilżone. Pierwszy to była jakaś limitowana edycja Soft Star.
O owocowo-świeżym zapachu. I to był zdecydowanie owocowy zapach, bardzo owocowy, bardzo przyjemny. Aczkolwiek umówmy się szczerze, papier toaletowy nie musi pachnieć, bo używamy go do dolnych, tylnych części e, ciała, e, tudzież do odświeżenia e, się my kobiety. E, I ja w głównej mierze w tym celu używam e, tego zwilżonego. Ja już go raz miałam, to jest marka własna drogerii Mülla. E, jak mówię, już raz miałam, wtedy mi się bardzo podobał ze względu na zapach i kupiłam po raz kolejny. Tutaj jest pięćdziesiąt sztuk. Jeżeli będę w drogerii Mülla, będzie dostępny, to na pewno sięgnę, bo naprawdę przyjemny zapach. A tutaj mam um, rumiankowy z kolei, także pięćdziesiąt e, ręczniczków było. E, z supermarketu Penny. I teraz słuchajcie, wielkie brawa dla osoby, która wymyśliła nazwę marki Happy End. Za każdym razem jak widzę to, to muszę się śmiać. No, komuś pomysłowości nie brakowało, słuchajcie. Też zwykły papier toaletowy zwilżony, co tu dużo mówić. Mam też zwilżone chusteczki do czyszczenia i mam tu aż trzy sztuki. I wszystkie trzy są marki własnej Rossmannowskiej, bo jak żeby inaczej. Popatrzcie, tutaj była cytrusowa wersja, żółta, niebieska jest o czystym takim świeżym zapachu, a zielona jest jabłkowa. W każdej jest po pięćdziesiąt sztuk. Ja tego typu rzeczy używam, wiecie co, głównie podczas, znaczy ja je używam tylko i wyłącznie do sprzątania, głównie jeżeli wiem, że goście mi się zapowiedzieli, u mnie na przykład nie są kurze starte czy, czy, czy cokolwiek, to szybko przelatuję takimi chusteczkami. W mgnieniu oka jest czysto i do tego jeszcze delikatny zapach. Nie są drogie, lubię. Kiedyś używałam tego dużo, dużo więcej. Muszę przyznać, że bardzo zminimalizowałam. Dla mnie jest to po prostu dużo wygodniejsze niż jechanie wiaderko, płyn, woda, szmata i tak dalej. Nie, wolę to i wszystko załatwione. Tutaj mamy opakowanie papierowe po dziesięciolitrowych woreczkach do, na bioodpady. Używam, akurat nie, to jest marka Rubin z Rossmanna. Wiem, że któraś z Was mi polecała, że w Aldim są, no ja tutaj w Aldim nie widziałam, a rozglądałam się, ale te mi też wystarczą, nie są jakieś drogie i co jest fajne, one mają taką, nazwijmy to podłogę, jak je rozkładacie, to możecie postawić. Także coś fajnego. Oczywiście kolejne mam w użytku, bo tylko tego na bioodpady używam. Do kibelka dwie kostki z W C Frisch Blau Kraft Aktiv. To jest czystość oceanu.
Ale są moje ulubione kostki do toalety, bo u mnie dość dużo, długo się trzymają, no i spłukując wodę, ta woda się robi niebieska, wiecie, takie niby, niby nic, a jednak sprawia przyjemność. I na sam koniec dwie ostatnie rzeczy, które częściowo używam w domu, na przykład kiedy robię kotlety mielone, muszę to mięso, wiecie, wszystko wyrobić dłonią. Nie lubię dotykać surowego mięsa gołymi dłońmi, nie wiem skąd mi się to wzięło. Kiedyś mi to nie robiło e, żadnej różnicy, a teraz po prostu nienawidzę tego, więc używam al-, albo, i to w głównej mierze, kiedy idę na zakupy do supermarketu, wtedy zakładam na dłonie sobie jednorazowe rękawiczki i te kupowałam akuratnie u nas w supermarkecie w Pennym, bo były dość tanie, jak na to, że w jednym opakowaniu jest sześć par, czyli dwanaście sztuk. I to jest Vileda. Vileda, no powiedzmy, że marka ciut droższa, aczkolwiek takie opakowanie kosztowało dwa euro, jak mówię. I powiem Wam, że aktualnie mam w użytku jakieś rosmanowskie, dość duże opakowanie, bo tam chyba trzydzieści sztuk jest, trzydzieści par, sześćdziesiąt sztuk, jak się nie mylę. I czuję różnicę. Dzisiaj z tego opakowania, z jednego opakowania zużyłam ostatnie i była jedna, więc wyciągnęłam z tamtego rosmanowskiego także jedną i zakładałam na dłoni, dlatego że używałam na włosy fanole, a zawsze to robię, bo no po prostu dzięki temu nie mam pofarbowanych dłoni, tak? Bo normalnie to po fanoli to cała, wiecie, fioletowe dłonie mam, zwłaszcza skórki. Mm, I czułam niesamowitą różnicę w jakości. Te właśnie z Viledy były takie bardziej elastyczne i takie bardziej przyjemne, gdzie te z Domola były bardziej takie sztywne. Czy z Flink und Sauber, nie, nie pamiętam, w każdym bądź razie rosmanowskie. Także jeżeli jeszcze je dorwę u nas w supermarkecie w Pennym, to na pewno zakupię, pomimo że jest tylko sześć par, ale no to jest coś, co mi jest po prostu potrzebne. Ja zużyłam więcej opakowań, tylko już ich nie zatrzymywałam. No i kochani, to na tyle. Miluniu, czy ty możesz tutaj e, przestać robić dźwięki dziwne? No, mówię ci. To na tyle, słuchajcie. Dajcie znać, czy coś z tych rzeczy znacie, używacie. Ja się teraz z wami żegnam i zapraszam was bardzo gorąco na wszystkie inne filmiki. Trzymajcie się. Pa, pa.